Tak naprawdę różnica była tylko jedna. Brakuje tutaj kalendarza biurkowego. Jak sami widzicie, rodzajów kalendarzy biurkowych jest bardzo dużo. Dlatego zaczniemy sobie od najbardziej klasycznej formy, czyli piramidki. Jest to kalendarz biurkowy w formie klasycznej piramidki. Elegancki dodatek, który nie tylko pomaga planować, ale także przyciąga uwagę. Druk na solidnym kartonie 300 gramów zapewnia trwałość i sztywność. Dodatkowo kalendarze piramidka występują w odmianie deluxe z uszlachetnieniami folią złotą lub srebrną 3D. Następnie przechodzimy do piramidki Smart, czyli mniejszego brata klasycznej piramidki. Model Smart, czyli kompaktowa wersja klasycznej piramidki. Idealna na niewielkie biurka w wersji klejonej lub spiralowanej. Teraz przechodzimy do jeszcze mniejszych piramidek, czyli piramidek personalizowanych.
Piramidki personalizowane występują w kilku odmianach: eko, ekstra i klasyczna. Forma tych kalendarzy jest bardzo podobna, a główną różnicą jest ich podłoże. Posiadają 13 kart, z czego jedna jest okładką. Dostępne są także z białym poddrukiem na ciemnym podłożu. Idealne do minimalizmu lub ekologicznej komunikacji. Teraz przechodzimy do wysokiego kuzyna piramidek, czyli piramidki pionowej. To świetna alternatywa dla klasycznych piramidek, kiedy na biurku jest mało miejsca.
Takie piramidki zajmują mniej powierzchni, a jednocześnie świetnie eksponują Twoje logo i projekt graficzny. Dzięki pionowemu układowi kalendarium jest czytelne i eleganckie. Dla tych, co lubią robić codzienne notatki i mieć dobry harmonogram dnia, rozwiązaniem będą terminarze biurkowe. Terminarze posiadają cztery warianty: klasyczny, eko, klasyczny z notesem oraz eko z notesem. Są solidne, trwałe, z widoczną powierzchnią reklamową oraz spiralą umożliwiającą przewracanie kartek. Każdy terminarz zawiera tygodniowe kalendarium i dodatkowe mini kalendarze na dole każdej strony. Do terminarza możemy dołożyć notes 50-kartkowy podpięty tą samą spiralą. W ofercie posiadamy również piramidkę klasyczną w wersji Econo. Jak widzicie, ta piramidka nie posiada naklejonego kalendarium, lecz jest ono nadrukowane. Jest to jedna z najtańszych piramidek dostępnych w Viperprint. Ostatnim kalendarzem, o którym dzisiaj powiem, jest piramidka mini. Jak sama nazwa wskazuje, jest to najmniejszy kalendarz dostępny w naszej ofercie. Posiada ona inne kalendarium, a miejsce na reklamę znajduje się z tyłu. Skupmy się teraz na detalach. Większość z tych piramidek możemy uszlachetnić folią błyszczącą, folią matową oraz folią soft touch. Folia błyszcząca ożywi kolory, natomiast folia matowa wyciszy, ale sprawi, że produkt będzie bardziej elegancki. Folia soft touch ma podobne właściwości do folii matowej, lecz dodaje produktowi aksamitnej tekstury. Niektóre piramidki posiadają warianty deluxe, które możemy uszlachetnić lakierem UV 3D oraz złoceniem lub srebrzeniem. Na wyeksponowanych elementach budują prawdziwy efekt wow. To była tylko część informacji o tych kalendarzach biurkowych. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie. Możecie tam porównać ofertę i sprawdzić cenniki. Mam nadzieję, że pomogłem Wam wybrać idealny kalendarz dla Was. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.